Sportowcom kibicuje sponsor programu, marka Polcontrol, właściciel stacji kontroli pojazdów ulica Jana Skolna 2A w Zielonej Górze.
To jest Akademickie Radio Index.
Patrząc na to, jak trenujemy, to faktycznie mogło się podobać gra z naszej strony. Chyba nawet się sami nie spodziewaliśmy, że wyjdzie to tak dobrze. Patrząc na to, co trenuje Gubin i co trenujemy my, no tutaj powinno być raczej 3-0 w drugą stronę. Postawiliśmy się zespołowi, który otwarcie mówi, że chce awansować do drugiej ligi. My o tym awansie nie mówimy głośno. My dziś tutaj jakby chcemy grać dla siebie, chcemy sobie tą sprawiać radość tak naprawdę z gry. Bo nawet tak naprawdę presji awansu nie ma tutaj klub. Także tutaj to jest wszystko dla nas tak naprawdę, wszystko sami się spotykamy, trenujemy dla siebie. Jeżeli wyżej ktoś tutaj nie chce, żeby dalej była druga liga w Zielonej Górze, żeby się ta siatkówka się rozwijała, to tak naprawdę no, zostaniemy w tej trzeciej lidze, będziemy się bawić tak, jak się bawiliśmy dzisiaj. Myślę, że kibiców trochę przyszło, podobało się to wszystkim, także skoro ma być trzecia liga, niech będzie trzecia liga.
O to chodzi, żeby był dobry mecz dla kibica. To był tak naprawdę nasz pierwszy poważny mecz, bo nie mieliśmy żadnych sparingów, a nasi poprzedni rywale, lekko mówiąc, nie dali nam pograć.
Co tutaj zadecydowało dzisiaj? Bo to tak naprawdę się rozstrzygało wszystko na zapałki.
Myślę, że dzisiejsza pozycja dnia. Oni nas ukuli zagrywką, my ich ukuliśmy zagrywką i to mogło iść w drugą i w jedną i w drugą stronę.
Jak ci się grało przeciwko byłym kolegom w pewnym sensie, przeciwko byłej drużynie w twojej byłej hali?
Nie, no fajnie wrócić. Wspomnienia, jak Wicie widzę po drugiej stronie, który tam tańczy, do demona idzie.
Fajny mecz dla kibica. Dla nas również, bo też nie mamy zbyt dużo okazji do grania w 6 na 6. Na treningach nie ma takiej frekwencji, żeby tak się spotkać i zorganizować, dlatego tutaj cieszymy się, że zagraliśmy z rywalem mocnym i chyba najmocniejszym w lidze, bo tak jak mówiliśmy, będzie to faworyt i dzisiaj też pokazał, że nie pęka. Wyciągnął z 1-2 na 3-2 i no, gratulacje dla Gubina, bo wygrali, wydaje mi się też zasłużenie, byli pewniejsi w końcówkach.
Ty na przyjęciu, patrząc na ciebie, myślę sobie, że trochę życia na libero zmarnowałeś w tej drugiej lidze.
No jest takie drugie życie człowiek gdzieś tam dostał. Co prawda nie jest to łatwe, te przeorganizowanie się, ale jak trzyma się tą gdzieś tą taką sylwetkę <laughs> sportowca, jakby to powiedzieć, to wiele można zdziałać i ciężką pracą, gdzieś tam przygotowanie fizyczne można sporo nadrobić i czerpać z tego radość.
Myślę, że poziom tego meczu był dosyć wysoki. Tu chłopaki z Zielonej Góry przede wszystkim w polu to, co robili dzisiaj, to wielkie brawa dla nich. No my się postawiliśmy, mieliśmy tą siłę w ataku, więc się udało jakimś cudem, <laughs> można powiedzieć.
Wskazałbyś kluczowy moment, kluczową piłkę tego meczu?
Nie, myślę, że nie ma jednej takiej akcji. Tu trzeba było przykładać się do każdego jednego małego punktu i to zrobiło efekt.
Sportowcom kibicuje sponsor programu, marka Polcontrol, właściciel stacji kontroli pojazdów ulica Jana Skolna 2A w Zielonej Górze.
To jest Akademickie Radio Index. Index.